Dzień dobry, cześć. Ja nazywam się Chludek, a za mną Manor Lords, czyli demo gry udostępnionej przez naszego polskiego dewelopera Slavic Magic. Jako ciekawostkę dodam, że Slavic Magic jest studiem jednoosobowym założonym przez pana Grzegorza Stycznia. Oczywiście wszystkie linki będziecie mieli w opisie filmu do gry na Steamie, do Patronite'a pana Grzegorza, do e, serweru Discord, na którym masa fanów czeka na tą grę i testuje ją tak jak ja teraz mam możliwość. Więc e, nie będę owijał w bawełnę dłużej. Gra jest wypuszczona w języku angielskim. Na razie ta demówka. E, no i co? New game. Na razie mamy tylko opcję Rise to Prosperity. Wybieramy sobie e, awatar Lorda. Mamy oczywiście Sir Grega na start. Ja będę sobie Sir Chludkiem. Wybiorę sobie jakiś tutaj awatar. Nie ma żadnego brodziarza, bo ja już też nie jestem brodziarzem, więc będzie taki oto gościu. Na szybko strzelimy sobie jakiś herb. Płatki. Najlepiej z mieczem. I to było na tyle. Zaczynajmy. Zobaczmy, jak wygląda gra. Na start dostajemy jakiś tutorial, jak budować drogi i tak dalej, ale oczywiście nas to nie interesuje. Grę zaczynamy standardowo, jak na przykład w Banished albo Life is Feudal y, Forest Village. Praktycznie z kilkoma osadnikami w jakichś namiotach, mułem i garstką zasobów pożywienia. Brakuje nam oczywiście e, spichlerza, magazynu. O. Dostajemy zadanie, żeby wybudować sobie spichlerz, magazyn, hunting camp, czyli obóz łowców, żeby zacząć tą wioskę jakoś tam ogarniać. Oczywiście menu budowania wygląda fajnie. Pewnie nie ma jeszcze tu wszystkiego w wersji testowej, ale zacznijmy sobie od, o, od logging campu przy lesie. Najważniejsze, żeby drewno pozyskiwać. Tutaj w tej grze też jest ważne, żeby przypisywać ludzi do pracy. Z tego co widzę, są assigned families i unassigned. Eee, Tutaj możemy do buła, do muła już kogoś dorzucić, żeby nam woził e, belki na budowę.
Get to work, lads.
Ogólnie graficznie wygląda to bardzo, bardzo fajnie i przyjemnie. Oczywiście nie pokażę wam budowy całej wioski, bo zajęłoby nam to kupę czasu, a, a chciałbym, żeby ten film był dość, dość krótki i jakiś tam merytoryczny. Ale naprawdę wygląda to przyjemnie. Oczywiście pełna rotacja kamery. Tak, coś tam się zaczęło. Coś tam się zaczęło dziać. Dobra, tu mamy namioty i, i zasoby, więc wrzucimy sobie od razu nasz spichlerz. To będzie storage. Fajnie, że wszystko klei się do drogi. Koło logging campu nie. Gdzieś tutaj nam przeszkadzają te... Ale tu przy drzewie będzie spoko.
Come on, people, get to work!
Come people get to work. Wiadomo, ludziom trzeba zapewnić e, podstawowe rzeczy, czyli żywność i miejsce zamieszkania, jak i pracę. Zaraz się tym zajmiemy. Oczywiście domostwa, żeby, żeby więcej ludzi przybywało do naszej osady. Pokażę wam mapkę z daleka, jak to wygląda. Tu są teren, na którym my startujemy. Widać granicę wyznaczoną. Jak dalej sobie oddalimy, no to mamy landy, województwa. Ciężko mi to określić, jak to będzie się finalnie nazywało, ale e, pewnie będzie jak, będą jakieś zależności polityczne i tak dalej. No gra, mówię, jest to wczesne demo, więc na razie mamy opcję tylko budowania. Tutaj, jeśli chodzi o armię, rekrutację wojsk i tak dalej, to wszystko jest jeszcze wyszarzone, więc y, z tych rzeczy wam nic nie pokażę, a wa- warto nadmienić i ważną, ważną rzeczą będzie, że oprócz samego city buildingu survivalowego takiego, gra też będzie stawiała na politykę między jakimiś tam frakcjami i będziemy też toczyć bitwy w czasie rzeczywistym. No dobra, niech ten logging camp nam się zbuduje. Tutaj mamy granary. No i mamy be- bezdomne rodziny, pięć sztuk. Zaraz im, zaraz pokażę wam, o, jak się buduje, jak wygląda w ogóle budowanie e, domów. Village Life S O. Zamiast stawiania pojedynczego domku, wybieramy tutaj granice, powiedzmy osiedla, które chcemy stworzyć i pokazuje nam, jakie to będą, jaka jest możliwość, ile domów się tutaj zmieści. Oczywiście to jakoś sobie tutaj jeszcze można przerotować. Tu. Pyk. Pyk, bo tak mamy dwa. A jak ustawimy je wzdłuż, no to mamy już miejsce na, na cztery domy. Tutaj ten krzyżyk oznacza, że to jest miejsce na rozbudowę, czyli jakieś tam marchewki, kury, czy coś, co można przy domu, ale zacznijmy od takiego małego. Na dwa, trzy domki. O, coś takiego. Na dwa tylko. Kurczę, to musi być większe jednak. To musi być większe. Chcemy inaczej. Czyli damy sobie pyk, pyk. O. Trzy domki to już jest spoko, brakuje nam drewna. Więc wrócimy do, do tematu. Chciałem wam po prostu pokazać, jak wygląda mechanika budowania tego. Całkiem nieźle wygląda to, jak budują. Tutaj się kręcą labolerzy i, i sklejają ten budynek do kupy. Wiadomo, że nie będą wsadzać deski po desce, no bo to było przegięcie, ale, ale sama budowa też wygląda całkiem nieźle. O, mamy naszą, nasz obóz drwali. Tak, tak to pewnie po polsku będziemy się. Przypiszemy sobie jedną rodzinę.
Come on, people, get to work.
Ustawimy sobie tutaj strefę ich pracy i niech ściągają nam.
Give us a hand over here.
Nawet dwie rodziny damy, bo na razie drewno jest nam jak najbardziej potrzebne. Oczywiście panowie już ruszyli do pracy tutaj na yy, spichlerz. Co jeszcze mogę wspomnieć, to muzyczka w grze jest niesamowita. Jak słyszycie zresztą w tle. Przyjemny, średniowieczny śpiew, który w, naprawdę w taki mood medievalu nas wprowadza.
Oczywiście taka gra bez możliwości przyspieszenia czasu byłaby bardzo, bardzo długotrwała. Może nawet bym powiedział, że trochę nudnawa, bo zanim chłopaki dobudują budynek, zanim narąbią tych drzew, zaciągną je do ka- kampu drwali, zanim je zaciągną do magazynu i będzie można je wykorzystać, no to trwałoby to i trwało. Więc ja sobie ten czas oczywiście gdzieś tam e, przyspieszam, żeby pokazać wam jak najwięcej. Magazyn jest potrzebny. Magazyn możemy postawić od razu obok kampu. Od razu z dostępem do drogi. Tu jeszcze postawimy przyszłościowo chatę mm, leśnika, żeby te drzewa sadził z powrotem, które panowie będą ścinać. Jak zaznaczymy sobie budynek, to o, już za późno. Jedną rodzinę przypiszemy, żeby te tutaj nasze jedzonko, które mamy, firewood i narzędzia pochowali. Mm. Fajne jest to, że jak budynek jest w konstrukcji, sobie zaznaczymy, no to pokazuje nam, którzy pracownicy zabierają się za, za pracę nad nim. Nie wiem, czy tak jest w Logging Campie. Nie, tak już nie jest. Nie widzimy tych rodzin pracujących gdzieś tu. Ale pewnie jak ich poszukamy, o, to jakiś tutaj nikiel woodcutter ścina nam sobie drzewko, więc naprawdę graficznie wygląda to no ładnie. Gra jest dopiero w etapie demo, więc pewnie jeszcze jakieś nie, nieścisłości i niedoskonalenia będą, jak odbieg, będą tutaj dopracowane. O, tam spadło następne drzewo, bo dwie rodziny żeśmy tutaj przypisali. Oczywiście u góry w pasku mamy zapas surowców, mamy miesiące, za ile skończy nam się paliwo do ogrzewania domów i jedzenie. A propos jedzenia, to musimy już powoli myśleć o tym hunting campie, żeby nam to jedzenie zacząć tutaj produkować. Hunting camp. Tu widziałem, o, mamy hunting camp, mamy zaznaczone strefy ze zwierzętami od razu. Wiadomo, że nie musimy na tej strefie budować budynku, ale tam wyznaczymy sobie strefę ich pracy, ale gdzieś tu w pobliżu też nie byłoby głupio. Połączenie z dwoma drogami sobie zrobimy, żeby było blisko do granary, blisko do, do lasu. Od razu pokażę wam, jak się buduje drogi. Pyk, pyk. Prosty temat, prosta droga zbudowana.
Nie ma co. Więc zaczynamy. Na razie to wygląda jak obóz drwali zamiast e, początkowa wioska. Ale mam nadzieję, że uda mi się to fajnie rozwinąć. Niestety demo nie ma możliwości zapisu, więc to jest tak tylko, aby pokazać wam, aby się trochę pobawić, zobaczyć, jak to wygląda. E, jest jeszcze jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać. Pokażę wam na tym etapie i jak to wygląda. Później jak wioska jest... O. Mamy też widok z naszego lorda z trzeciej osoby. Możemy się po naszych włościach tutaj przechadzać, czyli, czyli możemy podbiec do obozu naszych, naszych homelessów. Do stanowiska z bykiem. Musimy je przenieść w ogóle. O, tutaj pan ze spichlerza, proszę. Chlebki nosi. Ręce ma puste, co prawda, ale to tak jak mówiłem, pamiętajcie, wersja jest demo. I tak jest, i tak w porównaniu na przykład do takiego Banished, w które sporo pograłem, jest, jest naprawdę fajnie. Trochę przeszedł pan przez ścianę, ale chlebki już tu się pojawiają, więc coś tam się dzieje. Tu do spichlerza nie, nie wejdziemy. Tam widać jedzie jakiś, jakiś kupiec. Na razie nie mamy czym handlować ani jak, więc, więc to też jest fajna forma oglądania, zapoznania się z naszą wioską. Oho, niesie drewno, bo już inaczej, nie? Czy ten kupiec przejedzie tutaj, tędy przejedzie. O, tu się buduje magazyn. Nasz e, świetny budowniczy Wilhelm napieprza młotem. A tutaj mamy kupca z twarzy taki niezadowolony, ale raczej handlować też nie ma czym, bo ten wóz pusty. No dobra, o to mi chodziło. Faktycznie jest to tra- traveling merchant, czyli obwoźny kupiec. Przyspieszę sobie troszkę, żeby to pierwsze zadanie chociaż z wami wykonać. Zobaczcie, jak to, jak to będzie. Kolejne drzewo spadło. Tego drewna nam się robi, ale jeszcze tutaj hunting camp będzie potrzebował. Mamy cztery rodziny przypisaną, jedną wolną, więc... Oho, mamy. Quest complete. Teraz sobie zwolnię. Od razu wypełniając nasze, naszą misję, dostajemy następne zadanie. Zbuduj studnię i Burgage plot. Burgage plot to są te działki mieszkalne, które wam pokazywałem. Na razie możemy w sumie zacząć. Dorzucę tu jedną rodzinę. Jedną zabiorę z, e, z kampu drwali naszą, naszego. Pokażę wam właśnie, jak te domki powstają.
Takie osiedle małe, chociaż z trzy domki na start. Żeby były, ważne, żeby były z tym plusikiem, mi zależy, bo, bo to też jest jakoś tam, o. Na razie wszystko buduję przy głównej drodze, tych dróg nie będziemy tutaj głównych ruszać. Chociaż nie wiem, czy możemy je usunąć, aż z ciekawości. King's Road cannot remove, czyli to są główne drogi. Dopiero jak sobie my zbudujemy na przykład drogę tu, właśnie tak buduję na wprost, dopiero jak są budynki, to widać, że gdzieś tam te zakręty tutaj łapie. O. Ale postawmy sobie coś takiego. Teraz tą drogę też możemy usunąć sobie, ale zostawmy. Na razie niech jest. Widać, że ta King's Road jest taka większa, no, niż te nasze tutaj lokalne drogi. Zobaczcie, że duże znaczenie tutaj mają te muły. Muły czy woły, takie sobie nazwałem. Bo nawet do logging campu tym mułem trzeba belkę przetransportować, prawda? Nie wiem, czy będzie można ich namnożyć, czy, z... czy dorobić. Ja na pewno chciałem relocate'a zrobić tutaj pod magazyny. O. Od razu z dostępem do King's Roada. No dobra. Exposed storage. Czyli mamy e, logi, nasze drewniane belki, e, kłody w sumie na zewnątrz. No i mamy też powiadomienie, że, że warunki atmosferyczne mogą je zniszczyć, bo są nie ten. Od wielu rodzin mamy je przypisane. Mamy tak, Huntera, spichlerza, pracownika spichlerza i drzewościnacza. No dobra, czyli dwie rodziny powinny te domki tam wybudować w miarę szybko. Mamy pięć rodzin, to jest z rodzinami. Mamy pięć wiejskich pisantów e, rodzin. To też jest to, że jak rodzina na przykład jest wielodzietna i gościu będzie miał z, trzy, z trzech synów, no to ci synowie, mam nadzieję, przy tym woodcuttingu będą mu pomagać. Więc to ta produkcja będzie szła dużo szybciej. No dobra. Pojawia się nam to, trochę przyspieszymy ten czas, żeby nam się pojawiła, żeby się pojawiły nasze działki tutaj mieszkalne. Już, już jakieś pierwsze konstrukcje powstają, fundamenty. Wiklinowy płot. Kolejna kłoda dojechała. Tak wiadomo, te jeszcze jednostki wchodzą na siebie, ale tu to już są takie szczegóły, do których nie powinienem się czepiać w wersji demonstracyjnej.
Musimy też postawić studnię. Jeśli chodzi o studnię, to mamy tutaj podgląd na drogi, przepraszam, na wody gruntowe. Żeby studnia miała sens, to musi stać tam, gdzie, gdzie ta woda jest. Czyli musi być położona na żyle wodnej. Czyli na przykład tutaj, to daleko od domu, ale widzę, że ta woda tak, tak nam w oddali tutaj jest. Więc postawimy ją sobie tutaj. Będą biegać. The Humble Begins. Nasze zadanie, mamy trzysta pięćdziesiąt dwa dni na to. Pewnie musimy się przygotować do zimy. To jest taki ten pierwsze zadanie. Na razie mamy Settlers Camp, czyli obóz osadników. Oczywiście e, kontekst zablokowany w demo. Tutaj później możemy jakieś e, talenty naszej wioski czy umiejętności wybierać z czasem. Zobaczmy, dwie kłody poszły na ten domek. Już widzę tu końcówka. Dawaj, Henryś. Jest kawałek płotku. Dobudujcie, dobudujcie, no. No świetnie wam tu idzie praca, świetnie. Widzę jakieś małe okienko, tam Henryś się opierdziela w środku. Nie, stuka młotem, dobrze. Już strzecha powstaje. Dobrze jest. Płotek na całą działkę. Elegancko. Zobaczmy jak w środku. O, jeszcze jakieś poprawki malarskie. O. Dobra, w środku jeszcze widzę niewyposażony. Jakiś montaż drzwi czy coś? No. Dobra, panowie, nie będę wam przeszkadzał. Widzę, tam ognisko się pali. W hunting campie daleko też widać ognisko. Piękny widoczek na góry w ogóle z daleka. Zobaczcie. Tam w, na horyzoncie. Pogodę mamy na razie ładną. No ładnie, graficznie naprawdę podoba mi się ta gra, wygląda całkiem spoko. Chociaż mój, <laughs> mój szlachcic, który się tu przechadza, mało przypomina awatar, który wybrałem. Oho. Mamy gotowy. Ludzie przybywają do mojej wioski. Wspaniale. Muszę uważać na zasoby, głód i zimno. Może spowodować, że przestanie się...
Zrobią rebelię, o. Albo po prostu odejdą z naszej wioski, dobra. Czyli mamy pierwszy dom gotowy. Tutaj jakieś e, magazynki wewnętrzne czy coś. No i oczywiście wychodek pięknie. W mieście nie ma wody, od razu mamy informację. Bo studnia jeszcze nie jest gotowa, panowie. Zresztą mamy tylko dwie rodziny, które pracują, a to... O! A to jest już trzech gości z dwóch, więc tutaj chyba zamieszkali jacyś nasi. No tak, brakuje wody, paliwa. O! I to jest rzecz jeszcze, o której chciałem powiedzieć. Budując to, mieliśmy tutaj plusik. Czyli do naszej działki możemy dobudować dodatek. Oprócz oczywiście ulepszania później tych domostw i tak dalej. Mamy e, vegetable garden, czyli marchewki, czy tam warzy- ogród warzywny w sumie, ale tu mamy marchewkę, później jakieś e, kurczaki, czy nawet kozy. Kozy nam się źle kojarzą, ale ogród warzywny tutaj żeśmy naszej pierwszej rodzinie zafundowali. Na więcej nie mamy narzędzi. No dobra. Zobaczmy, jak nam ta wioska się rozwinie. Nie będę ukrywał, pierwsza osada nie przetrwała zimy i wszyscy umarli z głodu. Dlatego rozpocząłem od nowa. Mianowicie, po powiedzmy dwóch godzinkach spokojnej gry, rozbudowy osady, z przyspieszeniem pełnym czasu pewnie po godzinie, jestem już w momencie, kiedy osada jest samowystarczalna, jest w stanie się wyżywić, zapewnić sobie ubrania. Mogę ją tylko i wyłącznie rozbudowywać. Wydobywujemy już tutaj e, żelazo. Mamy kowala, przetapiamy, przetapiamy je, możemy robić narzędzia. Pewnie w przyszłościowo będzie można robić broń. Mógłbym budować już armię i zająć się polityką. Czyli jestem na tym etapie, w którym demo już na dużo więcej mi nie pozwoli, więc dużo więcej wam nie pokażę. Co mogę powiedzieć, to gra ma potencjał. Jest dużo opcji bardzo fajnych i ciekawych. Mam nadzieję, że będzie to szło w tym kierunku. Zobaczymy, co deweloperka pokaże nam dalej. Ja nie przedłużam. Wszystko, co macie potrzebne, zostawiam w opisie. Możecie sobie wejść na stronę gry, stronę dewelopera, zobaczyć, co i jak tam wygląda. Jeśli dotrwaliście do tej pory, to dziękuję wam bardzo. Eee, ocencie film na dole. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Hej, hej. Pa.